Prezes Roku, ten tytuł otrzymuje Aleksander Przetakiewicz. Firma Lamania.
Gratulujemy, to niespodzianka wieczoru.
Firma założona przez Joannę Przetakiewicz w 2010 roku.
Panie Aleksandrze, gratulujemy.
Celem Lamanii jest stworzenie luksusowej linii prêt-à-porter dla nowoczesnych i świadomych siebie kobiet. Wszystko się zgadza?
Wszystko się absolutnie, słuchajcie, zgadza. Bardzo mi miło w imieniu, wydaje mi się, młodego pokolenia, które jest tutaj w mniejszym gronie, ale staram się dumnie go reprezentować. Słuchajcie, bardzo mi miło, 7 lat firmy rodzinnej, współpracy z mamą. Wiele z was pewnie te firmy rodzinne również jakby współtworzy, więc znacie i te piękne, i te złe oblicza tego, ale wydaje mi się, że to absolutnie tych plusów jest więcej. I tak jak poznaliście wszyscy, oczywiście Joannę znamy, to ja jestem tą drugą stroną, tą biznesową, tą, że tak powiem, ciężką, twardą i tej empatii cały czas tak się uczymy wspólnie, ale fantastycznie się uzupełniamy i bardzo mi, słuchajcie, miło, bo to jest 8 lat ciężkiej pracy, prawie 8 razy zwiększone przychody, kolejna marka wnętrzarska, 1500 produktów, więc wydaje mi się, że coś nam się udało osiągnąć, więc bardzo, bardzo serdecznie dziękuję w imieniu swoim i oczywiście całego zespołu.